A co do dzi... Hej! Słuchajcie! Chciałem coś powiedzieć.
Ej!
Słuchajcie mnie!
Hej! Zamknijcie się wszyscy! Frank chce coś powiedzieć.
Na mocy resztki danej mi władzy ogłaszam Lawan oficjalnie i na zawsze nocnym biegaczem.
Tak, kurwa!
Nie pierdol! Frank? Czyli... Czyli reaktywujesz nocnych biegaczy?
Nie, to ty ich reaktywujesz. Ty i Aiden w sumie już zaczęliście. Te stare wygi to byli nocni biegacze, którzy usłyszeli mój komunikat i wrócili. Ale ty przebiłaś ich o stokroć. Dorosłaś.
Wal się!
Widzisz? Credo, skoro Hakon żyje, to znaczy, że nauczyłaś się wybaczać. Znalazłaś równowagę. O to właśnie chodzi w byciu nocnym biegaczem.
A co z tobą, Frank? Umiesz wybaczyć?
Nie masz za grosz wyczucia, Hakon.
Zazwyczaj, ale nie tym razem. Może ci się to przyda.
Skąd to wziąłeś?
Cały czas miałem to przy sobie, Frank. To jak to będzie, szefie?
Skoro Lawan może ci wybaczyć, <laughs> to chyba nie mam wyjścia.
Nie jestem przekonany, ale darowanemu koniowi.
Dobrze, ale teraz jest chwila Lawan, nie twoja, więc zamknij się na moment. Słuchajcie, pakujcie dupska na dach. To lepsze miejsce na ceremonię niż jebany bar.
O tak!
Dzisiaj rodzę się na nowo, by służyć sprawie większej niż ja.
Dzisiaj rodzę się na nowo, by służyć sprawie większej niż ja.
Będę mieczem, który siecze wrogów ludzkości.
Będę mieczem, który siecze wrogów ludzkości.
Będę tarczą, za którą ludzkość powstanie na nowo.
Będę tarczą, za którą ludzkość powstanie na nowo.
Będę światłem w ciemności.
Będę światłem w ciemności.
Oto moja ofiara.
Oto moja ofiara.
Moja przysięga nocnego biegacza.
Moja przysięga nocnego biegacza. Będziesz ze mnie dumny.
Już jestem. Ta chwila wymaga uczczenia. Ludziska, z powrotem do baru. Aiden, doktorka, o której ci mówiłem, to Weronika Ryan. Mieszka w Old Villedor.
Żartujesz sobie?
Co?
Poznałem ją już jakiś czas temu.
Byliśmy znajomymi. Przychodziła do kantyny. Chyba udało mi się jej nie wkurzyć, kiedy chlałem na umór, bo zgodziła się pomóc.
Pogadamy, zanim pójdziesz?
E, spoko.
Brzmi poważnie. Pogadamy później. Powodzenia.
To gratulacje.
Wybacz, że cię unikałam. Ja... Wiesz, jak to się mówi. Jeśli zaczynasz się o kogoś martwić, to znaczy, że pora odejść.
Tak, pielgrzymi tak mawiają.
Żadne z nas nie musi się już martwić.
Wiesz, Lawan, martwiłem się.
Zaczyna się.
Po akcji z twoim <laughs> mieszkaniem.
Moim i Hakona. Tak, mogę to powiedzieć. A skoro mogę, to znaczy, że nie musisz się już o mnie więcej martwić.
Nadal muszę, zwłaszcza teraz, bo wiesz, posłuchaj pielgrzyma, szczęśliwi ludzie są wrażliwi.
<laughs> Umiesz zepsuć atmosferę.
Chodzi o to, że po tym wszystkim nie chcę... Nie chcę, żebyś znów cierpiała.
Kiedy następnym razem ktoś mnie zrani, szybko zabiję tego skurwiela.
Chyba powinienem na tym poprzestać.
Słuchaj, przykro mi, że cię zostawiłam. Po prostu
W porządku, to nie była moja sprawa.
była przeze mnie. Sama cię tam zabrałam. Może zrobiłam to celowo.
Celowo?
Ty sprawiłeś, że ja, Frank i to wszystko, to twoja sprawa. I zobacz, ile wszyscy zyskaliśmy.
Może ja chciałam, żebyś wiedział, ale za bardzo bałam się powiedzieć ci o tym, więc...
Więc poszliśmy po buty.
<laughs> No tak, te jebane buty.
Dobrze ci w nich. Dobra, już czas na mnie.
Idziesz szukać siostry, tak? Czasem jej zazdroszczę.
Zazdrościsz? <laughs> Czego?
Że tak dużo dla kogoś znaczy. Przepraszam, kurwa, pierdolę od rzeczy.
Nie, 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 nieprawda.
Zamknij się już. Dzięki.
Frank coś dla ciebie ma, Aiden. Ej. Lawan. Czekają na ciebie na dole.
Idę, Hakon. Kurwa. Idź robić swoje, Aiden. I powodzenia. Teraz ja też muszę robić swoje.
Im więcej się zmienia, tym bardziej wszystko jest takie samo, co młody? Frank znalazł doktorkę, której szukałeś. Weronikę Ryan. Wygląda na to, że pracowała dla G R E. A myślałem, że wiem już wszystko o kobietach w tym mieście. Powinieneś ją znaleźć gdzieś w okolicy kościoła.
Mam ci wiele do powiedzenia, Lawan.
Ejde, jednak
Widziałeś Lawan?
na bank został.
Nie, słuchaj.
Przecież była tutaj.
Zosta... Tak, tutaj.
Tak.
Widziałeś?
Widziałem.
Tak, tak.
Aiden, jesteś tutaj od dawna. Właściwie to jesteś już jednym z nas.
No weź, gadaj.
Hakon.
Ona wciąż widuje?
Aiden, coś ty...
Zaraz.
Była nieco... Próbowałem pójść za nią, jak nie pozwoli.
Ovidio wciąż choruje?
Uważaj na siebie, jasne?
Aiden, nie poznajesz mnie? Pielgrzymie. Hej.
Frank, widziałeś Lawan?
Ta.
Mówiła co?
Nie, teraz jest nocny bieg.
Nie ma jej tu. Pewnie poszła z powrotem do domu.
Co słychać, kolego?
Ale z Franka to jest przystojniak.
Nie masz nic do roboty?
Szkoda, że taki z niego chlejus.
Odejdź, proszę.
A, więc to jest twoja recepta na nudę. Wow. Robi wrażenie. Zrób to, co musisz, Lawan. Tylko w... Odrobi...
Cywilizacja to tylko splot okoliczności.
Wykopmy temu frajerowi płytki grób!